Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Porozmawiamy sobie dzisiaj oczywiście o Waszej branży na platformie bardziej biznesowej, bardziej e, społecznościowej też, aczkolwiek bardziej takiej poważnej. Pytanie jakby retoryczne, żebyście też zwizualizowali sobie obraz i ogrom tej platformy. Jaką platformę używa ponad jeden przecinek dwa miliarda ludzi na całym świecie i to są dane ze stycznia tego roku. Generuje ona osiemdziesiąt procent leadów B dwa B, ale dziewięćdziesiąt siedem procent użytkowników nigdy na niej nie publikuje. No i tu już wiadomo, pytanie retoryczne, wiemy, że to jest platforma LinkedIn. I ja dzisiaj chcę Wam przedstawić, jak wygląda ta liczba dziewięćdziesiąt siedem procent z perspektywy waszej branży. No bo zdajecie sobie chyba sprawę z tego, że skoro dziewięćdziesiąt siedem procent użytkowników nie publikuje na tej platformie, no to mamy duże pole do popisu. Tylko trzeba wiedzieć, jak to robić. Proszę mi powiedzieć, możecie podnieść rękę do góry, możecie odpowiedzieć, czy to brzmi dla was znajomo, tak? Czy myśleliście kiedyś na ten temat, że macie świetną wiedzę techniczną, ale nie wiecie, jak o niej mówić na platformie LinkedIn? Czujecie dyskomfort, dyskomfort promując swoje usługi i unikacie LinkedIn, bo to nie jest dla was, dla waszej branży, dla was osobiście. Proszę? Tak, okej. <laughs> Okay. I powiem wam tak, to jest całkowicie normalne, bo platformę LinkedIn ludzie się boją ze względu na to, że nie wiedzą, jak się tam poruszać, myślą, że to jest platforma stricte, przypisana tylko i wyłącznie dla ludzi z korpo, tak? Takich, którzy są pod krawatem, w garniturach, nie wiedzą um, generalnie, jak się tam odezwać do nich, więc ja bym chciała wam dzisiaj powiedzieć, że absolutnie to jest mit. Na platformie LinkedIn jest bardzo dużo bardzo fajnych osób, takich, z którymi możecie zawrzeć naprawdę e, takie długoterminowe relacje, które później mogą się przekształcić we współpracę, we wspólne projekty. I dla tych, którzy <clears throat> wiedzą o tej platformie trochę mniej, chciałabym zrobić takie krótkie intro, krótki wstęp do tego, dlatego że LinkedIn ostatnimi czasy, taka przynajmniej jest narracja, że LinkedIn zaczynała Facebooczyć. Nieprawda, <laughs> absolutnie. Jeśli trafiacie na podobne posty, to po prostu są tam trzy takie kropeczki, można sobie dać nie lubię, nie interesuje mnie i to wszystko znika. Natomiast, natomiast LinkedIn nie jest, um, nie jest Facebookiem, tak? I ja też tłumaczę, że to jest taki, wiecie, trochę um, platforma dla osób, które, którzy szukają profesjonalistów i ekspertów do tego, żeby rozwiązywali ich problemy, tak? Zadania, na których dane osoby się nie znają, poszukują tam ekspertów. Teraz tak, możecie tam oczywiście znaleźć również pracę, ale przede wszystkim, i to daje możliwości w stu procentach, możecie tam zawrzeć relacje, zbudować odpowiednie współpracę, tak? Poszukać odpowiednich ludzi. <clears throat> Tylko jest jedno ale. Skoro mamy te dziewięćdziesiąt siedem procent, które nie publikuje, a ma profile, to pytanie, dlaczego tego nie robi? Jak myślicie?
Dlaczego jest... Proszę? To jest wymówka. Też. Też. Co jeszcze? O właśnie, boją się. I strach to jest największy bloker naszych działań. Dlaczego? Dlatego, że my się boimy. Wchodząc na nową platformę, wchodząc na, na nowe media społecznościowe, boimy się czego? Oceny innych, hejtu, który jest i na Facebooku, i na Instagramie, i na TikToku, wszędzie tak naprawdę. Więc pewnie, e, może nie każdy z was, ale na pewno większość się z hejtem spotkała. Mamy syndrom oszusta, boimy się dopasować, boimy się oczekiwań od strony innych, nie wiemy, jak tam publikować, co tam wrzucać, żeby tworzyć nasz profesjonalny wizerunek, ale przede wszystkim, żeby to się nie odbiło później na nas. Efektem czego? Nie publikujemy, bo się boimy, to znaczy, że jesteśmy niewidoczni dla naszych potencjalnych klientów, bo nie każdy klient znajdzie waszą stronę internetową. A gwarantuję wam, że jeśli wpiszecie sobie w Google swoje imię i nazwisko, to zobaczycie, co wam wyskakuje. I dobrze uzupełniony profil na LinkedInie wyskoczy również na pierwszej stronie. I nawet pokuszę się o coś takiego, żebym powiedziała, że profil na LinkedInie jest nawet zdecydowanie lepszy niż strona internetowa. I powiem wam dlaczego. Dlatego, że na LinkedInie, oprócz tego, że oczywiście ten profil trzeba dopracować i on ma pracować na wasz wizerunek, to przede wszystkim dlatego, że tam możecie nawiązywać relacje, rozmawiać z ludźmi, pisać do nich wiadomości, do, do swoich potencjalnych klientów, nie sprzedając się na zasadzie kup ode mnie, tak, czy zacznij ze mną współpracę. Tam możecie naprawdę poznać osoby, do których normalnie nie byś, byście mogli nie trafić. Niestety, ale przeciętni, ale głośni wygrywają, bo są po prostu głośniejsi, ich widać, tak? Nawet osoby, które mają mniejsze doświadczenie, mniejsze umiejętności, ale są bardziej widoczni, bo umieją to wykorzystać. Jak to się przekłada? No oni, oni mają tę współpracę. Ale jest na to rozwiązanie, moi drodzy. Ja wam dzisiaj oczywiście o tym opowiem. Jakie to jest rozwiązanie? <clears throat> Przede wszystkim, wchodząc na LinkedIn, musicie wiedzieć, po co tam wchodzicie, jaki jest wasz cel. Bo to, że pozyskacie więcej, że chcecie pozyskać więcej klientów, to jest jakby pobocznie, tak? Waszym głównym celem powinno być coś, co będzie was nakręcać. I teraz jak dojść do tych klientów? Na pewno musicie określić swoją grupę docelową. Kto wie, kto z was wie, jakie potrzeby, pragnienia i problemy mają jego klienci?
Okej, <laughs> okay. Mało. <laughs> A jakie marzenia mają klienci? Jakie cele mają klienci? A jakie mają obiekcje? Bo mają obiekcje, mają wątpliwości, tak? Dlaczego wybierają was, a nie kogoś innego? Albo dlaczego wybierają kogoś innego, a nie was? No mają jakieś wątpliwości. I trzeba to poznać przez określenie swojej grupy docelowej, określenie problemów, określenie potrzeb, rozmowę z tym klientem. Kolejna rzecz to jest dzielenie się procesem, a nie tylko efektami. My bardzo, nasz mózg jest przyzwyczajony do tego, że my widzimy, jak było w punkcie A i jak jest w punkcie B, a nikt nie mówi, co jest pomiędzy. Nikt nie mówi, jaką drogę przeszedł. Dlaczego? Bo to nie jest fajne? Nie jest ciekawe? Właśnie to najbardziej ciekawi ludzi. Nie jaki był efekt końcowy, że ta strona, zaczynałam tą stronę internetową robić od tego momentu, a teraz wygląda tak. Ale co było pomiędzy? Jakie były wyzwania, jakie były problemy, co napotkaliście na swojej drodze, jak to rozwiązaliście. To jest ciekawe. To daje potencjalnym waszym klientom wasz obraz współpracy. Czego wy szukacie, tak? Jakich rozwiązań, do kogo się kierujecie, jak czegoś nie potraficie na przykład zrobić. Też jest bardzo ważne. I trzy, edukuj, nie sprzedawaj. My mamy blokadę przed sprzedażą. Bardzo dużo osób nie umie się sprzedać, um, bo myśli, że sprzedaż to jest wciskanie. A my absolutnie nie wciskamy. Możemy edukować ludzi. Możemy pokazywać, jak wygląda współpraca z nami, jak my się opiekujemy klientem. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale opieka nie tylko w czasie trwania współpracy, ale opieka posprzedażowa leży. Leży i kwiczy po prostu. Opieka posprzedażowa u nas na rynku polskim, jej po prostu nie ma, co jest niezwykle dużym błędem. I ja mam jeszcze jedną taką fajną zasadę, którą chciałam się z wami podzielić, która działa u każdego, jeśli się ją oczywiście stosuje, która pomoże wam odblokować siebie, która, um, która tak naprawdę da wam taką przestrzeń, taką wolność przed oceną innych ludzi. To jest piękna zasada. Jeśli ją wprowadzicie i będziecie ją wprowadzać wtedy, kiedy będziecie się czuć oceniani przez innych, wam to bardzo pomoże. I ta zasada to... O, w napięciu jesteśmy. <laughs> O, przepraszam, tak. I dlaczego tak? I naprawdę ja wiem, jak to brzmi, o i nie powinno się, wiem, tak ten, ale wiecie co, naprawdę, my się boimy oceny innych i to nas blokuje. Bo myślimy tak, jak dam jakiś post merytoryczny, wartościowy, z wiedzą, którą mam, zaraz ktoś to może skrytykować, może powiedzieć, że to nie tak, może to powiedzieć, że on to zrobił inaczej. No i fajnie, no ma prawo do tego, no ludzie. Ale to nie znaczy, że my mamy się tym przejmować, tak? Jeśli ktoś nam pisze, a gadasz głupoty, bo to nie tak, a nie inaczej. Spoko, no masz prawo, tak? Idę dalej.
Czy interesuje was zdanie osoby z ulicy, która do was podejdzie i powie, słuchaj, bo ty się na tym nie znasz. Co was to interesuje? Nie znacie tej osoby. Tak samo powinniście podchodzić do um, bycia w przestrzeni social mediów. LinkedIn nagradza obecność, relacje i dzielenie się wiedzą, a nie zasięgi, nie liczby, nie wirale, ani takie rzeczy, tak jak macie na Facebooku, na Instagramie czy na TikToku. Tam się liczą też bardzo zasięgi, ludzie patrzą na liczby, tylko że liczby nie zawsze przekładają się na klientów. Mam nadzieję, że wiecie to bardzo dobrze. Zasięgi są ważne, ja nie mówię, że nie, ale najważniejsze jest budowanie relacji. Najważniejsze jest to, żeby pokazać siebie z tej takiej fajnej strony, merytorycznej, takiej, że wy wiecie, co mówicie i o czym mówicie. Macie tą wiedzę, macie doświadczenie i macie umiejętności, które przekładacie później na współpracę z klientami. To trzeba pokazać. No ale dobra, to teraz jak budować ten autorytet, o którym była mowa na samym początku? Pytanie do was. Ile czasu dziennie potrzeba, żeby zbudować autorytet na LinkedIn? Ja tam słyszę dwie odpowiedzi, słucham. To jest do wyboru, A, B, C. <laughs> Dokładnie, C. piętnaście do trzydziestu minut dziennie. I na, naprawdę muszę wam przyznać, że jak ktoś mi mówi, że nie ma czasu, to to jest wymówka. <laughs> To to jest wymówka. Bo e, takie dobre dwadzieścia dwie minuty trwa odcinek Przyjaciół, także zamiast jednego odcinka Przyjaciół możecie skomentować posty w swojej grupie docelowej u klientów, możecie napisać merytoryczny post, możecie, możecie nawiązać jakąś relację na LinkedInie. Także nie mam czasu, to jest wymówka. Nie mam czasu równa się nie chce mi się. Pamiętajcie. I zaczniemy sobie tutaj, ja wam pokażę kilka sekcji, które jest bardzo ważne na platformie LinkedIn, na profilu, ale podlinkowałam wam tutaj taką aplikację, która się nazywa Autoryt App, która może wam pomóc w tym, żeby zoptymalizować sobie po prostu profil. I o co chodzi? Ona wam pokaże, jak wygląda wasz profil z perspektywy waszego klienta po prostu. Zaczynamy sobie od... Cofnąć? Proszę. Zaczniemy sobie od nagłówka, czyli od tego naszego bio, które jest bardzo ważne, bo to jest jeden z trzech elementów, które widzi wasz klient zaraz po wejściu na wasz profil. Pierwszy to jest zdjęcie profilowe, które powinno być, wiadomo, czytelne, wzrok skierowany na odbiorcę, profesjonalne. Drugie to jest zdjęcie w tle, które jest waszą bezpłatną reklamą, którą, bardzo, którą w ogóle warto wykorzystać. No i trzecie to jest
Raz, dwa, raz, dwa.
W tej aplikacji możecie sobie tutaj zrobić taki podgląd tego, jak wygląda wasz nagłówek. Tutaj macie takie, podejdę, tutaj macie takie liczby dwieście dwadzieścia, to jest liczba znaków, którą ma, ma, możecie maksymalnie wykorzystać u was w nagłówku, dwieście dwadzieścia znaków ze spacjami. <clears throat> A te dwie, dwie, te dwa elementy pokazują nam pierwsze czterdzieści znaków, które są widoczne przy komentowaniu naszego profilu, bądź jak właśnie publikujemy post. I ta pierwsza linijka jest najważniejsza dla waszych klientów. Możecie, po, możecie zobaczyć, czy wam się mieści to, co chcecie napisać, tak? Kim jesteście, komu pomagacie. Chciałam wam pokazać profil mojej klientki. Oczywiście zgodziła się na publikację. <laughs> Przyszła do mnie mając taki profil z dopiskiem web developer. I teraz tak, w waszej branży wy wiecie, co to znaczy, nie? Super. Ale ja, jako osoba kompletnie nietechniczna, ja nie wiem, co to znaczy. Co to znaczy? W czym ta osoba może mi pomóc? W niczym, bo ja nie znam jej branży. Absolutnie. Co się stało? Stało się tak, że spróbowałyśmy napisać ten nagłówek zupełnie inaczej, w taki sposób, żeby doszła do swojej grupy docelowej i żeby pokazała innym, co potrafi zrobić i jak może im pomóc. Jej grupa docelowa jest kompletnie teraz inna, ale jest napisane: pomagam coachom, mentorom i psychologom. Nie innym osobom, tylko to jest jej grupa docelowa i do tej grupy docelowej chciała dotrzeć. Także kim jestem, co robię i komu pomagam? No wiecie, bardzo dobrze, że takie skróty trzeba pokazywać. Pozwoliłam sobie pokazać profile <laughs> naszych organizatorów, nie wszystkich, ale naszych organizatorów, jak nawet osoby, które mają takie doświadczenie w organizowaniu, mogą nie wiedzieć, jak na tej platformie się zaprezentować. I to są takie profile, które e, fajnie by było, żeby były poprawione. <laughs> Dlatego, że tutaj potencjalnie ich klienci również nie będą wiedzieć, kim oni są, czym oni się zajmują i co tak de facto robią. Ale również znalazłam dwa piękne profile. I tu już profil Mary i profil Mikołaja, który mówi, co, kim jestem, co robię, komu pomagam i ja mogę spokojnie to przeczytać i mogę się z tym albo utożsamić, albo powiedzieć, ok, znam już, wiem, z kim ona współpracuje, czy on, i teraz mogę polecić ewentualnie dalej. Mary. <laughs> Kolejna ważna sekcja to jest sekcja o mnie. I sekcja o mnie tak naprawdę nie jest o mnie. <laughs> Sekcja o mnie się nazywa tylko o mnie, bo ma przedstawiać mnie, ale W języku korzyści dla mojego klienta, czyli piszemy tak naprawdę, kim jesteśmy, piszemy, komu pomagamy, jaki problem rozwiązujemy i naszą historię, bo klient chce nas poznać, chce wiedzieć, z kim ma do czynienia, chce się utożsamić z nami, tak? Czyli jak na przykład lubicie podróże i byliście już w trzydziestu krajach, napiszcie, lubię podróżować, tak? Podróżowałam już, byłam tu, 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 tu i tu. Może wasi klienci też podróżują. Musicie mieć punkt styku z waszymi klientami. Do tego macie dwa tysiące sześćset znaków do wykorzystania, także naprawdę jest tutaj pole do popisu. I ta aplikacja Autoryt App również może wam w tym pomóc, bo możecie również tutaj napisać, to jest tylko kawałek, ale możecie napisać właśnie swoje, swoją sekcję o mnie i sprawdzić, jak będzie się pokazywać waszym klientom. Kolejna sekcja, doświadczenie. I w doświadczeniu bardzo często popełniany jest błąd taki, że my piszemy to wszystko, co jest w C V. Piszemy to wszystko, co jest w C V, czyli nasz cały zakres obowiązków, który mieliśmy na danym stanowisku pracy, co jest oczywiście błędem, bo co kogo interesuje, co ty wykonywałeś na, swo- na swoim stanowisku pracy trzy lata temu. Nikogo to nie interesuje. Klientów interesuje to, czy umiejętności, które nabyłaś, nabyłeś w poprzednich miejscach pracy, przekładasz na teraźniejszą profesję. I można to zrobić, można to wyciągnąć, można wyciągnąć te umiejętności, które rzeczywiście mogą wam pomóc w, na aktualnym stanowisku pracy. I od czego zacząć? Nie musisz być pisarzem, musisz być konkretny. Nie musicie zatrudniać copywritera, nie musicie się szkolić absolutnie, bo na LinkedInie nie chodzi o perfekcję, chodzi o pokazanie siebie autentycznie, chociaż to słowo ostatnimi czasy jest bardzo nadużywane, aczkolwiek tak prawdziwie, tak? Żeby tam nie było ściemy i nie było owijania w bawełnę, nie było branżowego języka, tylko był człowiek, bo za każdą branżą stoi po prostu człowiek. Dlatego podziel się problemem i pokaż rozwiązanie. Można to zrobić. Mini case study, czyli jak współpracowaliście z danym klientem. Możecie opowiedzieć całą historię i co warto wiedzieć, czyli podać po prostu jakąś fajną checklistę. Ludzie lubią checklisty, listy. To jest w ogóle fajny element na przykład do lead magnetu, tak? Zaangażowanie, czyli budowanie autorytetu to nie jest spamowanie, czyli nie piszemy, nie komentujemy bez kontekstu. Jak ktoś wrzuci nam post, to nie mówimy, o jaki fajny, super, gratuluję ci, jak pięknie. No nie, no jak chcecie coś skomentować, to merytorycznie, nawet jeśli się z tym nie zgadzacie, bo to wtedy pokazuje wasz punkt widzenia na dany temat i to nie jest takie nudne wtedy. Nie wrzucamy linku do swojej oferty pod cudzymi postami, to też się zdarza, tak? Jeśli chcecie komuś um, wysłać ofertę, to najlepiej robić to w wiadomości prywatnej. I nie piszemy wiadomości sprzedażowych zaraz po dodaniu do sieci, bo na pewno coś takiego was spotka, bo tacy są ludzie, dodajemy do sieci, a oni, o super, słuchaj, jestem tym i tym, zajmuję się tym i tym, będziesz potrzebować pomocy, skontaktuj się ze mną, tak?
Tak nie nawiązujemy relacji, absolutnie. Co działa? Komentowanie postów ekspertów z branży, ale właśnie wartościowo, nawet jeśli się z tym nie zgadzamy. Możemy wyrazić swoją opinię w sposób kulturalny, z szacunkiem do drugiego człowieka. Możemy to zrobić. Odpowiadamy na każdy komentarz pod swoimi postami, nawet ten najmniejszy. I dlaczego? Dlatego, że jak ktoś wszedł na wasz profil, przeczytał post, postanowił go skomentować, to poświęcił na to swój czas. Więc z szacunku do drugiej osoby możemy również mu na, ten, na to odpowiedzieć, tak? I używaj języka swoich klientów, a nie branżowego, bo tak jak ja jestem osobą nietechniczną, <laughs> tak jakbym z wami rozmawiała o waszych rzeczach, to dziewięćdziesiąt procent bym w ogóle nie zrozumiała, tylko bym tak przytaknęła. <laughs> I oznaczaj ludzi, gdy ich cytujesz czy wspominasz. No to wiadomo, jeśli na przykład będziecie chcieli dzisiaj coś opublikować, bądź jutro, że byliście właśnie na WordCampie, coś wam się spodobało z którejś prelekcji, warto oznaczyć tą osobę, żeby też z szacunku do niej pokazać, że dała wam wartość. LinkedIn to jest rozmowa, a nie monolog i tak ja mam, tak jak wam tutaj przedstawiałam, dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi nie publikuje, bo się boi, bo nie wie, co tam ma się znaleźć. Dlatego te trzy procent to jest nic. Patrząc na to, ile jest ludzi na LinkedInie, to jest nic. I warto to wykorzystać, bo tutaj proporcje się odwracają, jeśli chodzi o Facebooka czy o Instagrama. Tam się nie wybijemy, tak? Tam musimy jakieś hooki znajdować, tańczyć do kamery, tak? No kto, no nie przesadzajmy, tak? <laughs> W niektórych sytuacjach nie, nie wszyscy się w tym odnajdują. Także warto mieć to na uwadze, że LinkedIn daje nam taką możliwość. I tutaj jest przykład postu. Problem, kontekst, rozwiązanie, efekt i call to action. Nie wiecie, o czym napisać? Przedstawcie problem. Pokażcie ten kontekst, tak? Jakim, jakie rozwiązanie wy wprowadziliście, bo to jest ważne. Klient chce tego wysłuchać. Post drugi, obiekcja twojego klienta. Rozwiązanie w formie storytellingu, korzyści i call to action. Obiekcja twojego klienta, czyli jakie twój klient mia-, ma wątpliwości, tak? Bo on ma, ma te wątpliwości. Już kończę. Nie spodziewajcie się cudów po tygodniu, bo, LinkedIn, bo na LinkedInie chodzi o konsekwencje, a nie o wirale i nie o zasięgi, tak? Bo to, że wasz post zobaczy, nie wiem, tysiąc osób, to nie znaczy, że to się przełoży na um, waszych klientów, więc absolutnie nie patrzymy na liczby. Plan na pierwsze trzydzieści dni. Zadbajcie o fundamenty na spokojnie, bo fundamenty są najważniejsze. Jak dobrze, dobrze sobie wypełnicie profil na LinkedInie, to będzie to dla was pracować. Kolejne, daj innym poznać twój punkt widzenia, czyli odpowiadaj na każdy komentarz, wchodź w dyskusję, rozmawiaj, nawiązuj relacje. To nie jest ciężkie. piętnaście minut dziennie naprawdę może wam zrobić robotę później przy pozyskiwaniu kolejnych klientów.
I włącz konsekwentne działanie, tak? Czyli nie codziennie, absolutnie nie publikujemy codziennie, nie robimy tego codziennie, tylko właśnie regularnie. To jest dla Was prezent, już skończyłam, to jest dla Was prezent, także dziękuję Wam ślicznie. Możecie pobrać checklistę, uzupełnić sobie profil na LinkedInie i ewentualnie odezwać się do mnie, żebym sprawdziła i podpowiedziała jeszcze, co tam pozmieniać.